Czy Wojtek żałuje sprzedania dziesięciu procent udziałów w Fame M M A?
Skąd wiesz?
No więc,
Ja mówię, nie.
chociaż ja też nie byłem i dałem ekipę z Warszawy, nie? A teraz pieniądze lubią ciszę, coś doszło, nie?
Nadal lubisz imprezować. Nawet gdybyś mi zaproponował, to to byłoby już nie.
<laughs> Pomiędzy dwudziestu, dwadzieścia a trzydzieści tysięcy.
Ariana Grande.
E, miałem też e, okazję poznać na żywo. Tego dnia
To ja zawsze nie chcę, a on zawsze robi. I Wojtek wszystkim stawia.
potem ja wydaję dwadzieścia koła na, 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 na wieczór. Nie? <laughs> Kochanie, zdecydowanie. Zapraszamy Was. Cześć, z tej strony Wojtek Gola. Przyjechaliśmy dzisiaj z Sofii.
Cześć i sprawdzimy się w parometrze pudelka.
Jaka jest pierwsza rzecz, którą Wojtek podarował Sofii i za ile ona była?
Oj, to było na jakimś z pierwszych spotka- spotkań i tego nie przejęłam od niego. E, To były perfumy Louis Vuitton. Nie wiem, ile kosztują, ale powiedziałam, że teraz nie wezmę, jak będziemy dalej mieli jakąś większą relację, to już wtedy to przyjmę.
Tak było. Perfum Louis Vuitton za tysiąc dwieście złotych.
Teraz wiem, ile kosztuje.
Ile Wojtek płaci za wynajem na Złotej czterdzieści cztery?
Mm, coś około trzydziestki.
W granicach dwudziestu a trzydziestu tysięcy. No.
No. Tak?
Coś takiego. No.
Czyli zgodność tutaj.
Koło, tak, koło dwudziestu, tam, no pomiędzy dwudziestu, dwadzieścia a trzydzieści tysięcy.
Jaka jest najdroższa rzecz, którą Wojtek ma w szafie?
Myślę, że torba Louis Vuitton albo jakaś kurtka w granicach trzydziestu do czterdziestu tysięcy.
Najdroższa rzecz, którą on ma w szafie, to ostatnio kupiliśmy taką wylimitowaną torebkę Louis Vuitton. No, chyba to.
No.
Dobrze.
No, to jest to, tak? Tak powiedziałam.
To jest to. Tak, tak, tak.
Jaka jest najgłupsza rzecz, na którą Wojtek wydał naj-, najwięcej pieniędzy i ile to było?
Fu, fu, fu. Najgłupsza rzecz, jaką wydałem najwięcej pieniędzy. Ciężko powiedzieć.
<laughs> Posłuchaj. Imprezy.
<laughs> No bywa, bywa czasem, że pójdziesz do klubu i...
<laughs> I Wojtek wszystkim stawia. To, nie, to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre.
No tak, i potem ja wydaję dwadzieścia koła na, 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 na wieczór, nie?
No. Jesteś bardzo hojny po prostu. To jest bardzo dobre, ale nie co weekend.
No, <laughs> nie no, teraz się ograniczamy, no już.
<laughs> Tak, ja go trzymam w domu, on muszę wyjść, ja mówię, nie!
Na pewno mam FOMO imprezowe, bo... Ale wiesz co, też chyba wynika z tego, że ja w jakiś sposób odreagowuję stres, zauważyłem w imprezach, że jakby pracuję strasznie dużo, bo ostatnio to ja nie mam życia, nie mam czasu zjeść, że my tu przyjechaliśmy, widzisz, na styk.
No.
Ja pracuję od ósmej do dwudziestej trzeciej i ostatnio nie, nie, ja nie mam życia, nie?
Czasami nawet więcej.
Jakby nie mam życia.
A jak...
I potem jak mam weekend i nawet czasem poimprezuję, gdzie mam potem robotę, bo ja nawet to nie jest tak, że mam niedzielę wolną.
No.
I potem zdycham w pracy i wychodzę na czasem, kurczę, źle to wychodzi, nie? Ale muszę po prostu, bo ja mam tyle stresu, tyle się dzieje, tyle pracuję, mam tyle firm, że jestem na telefonie po dziesięć, piętnaście, no dwanaście godzin dziennie, to jest minimum, cały czas.
Cały czas. Ale nawet jak masz tą wolną godzinę, to i tak ci ktoś zadzwoni.
To i tak siedzę na telefonie, chcę się położyć w ciągu dnia na piętnaście minut i tak dzwonią.
No.
I to jest, ostatnio to nie jest życie, nie? Dlatego chciałem się ograniczyć, bo ja pracuję tyle, że mi głowa już myśl, robi jedno, a myślę o drugim.
No.
I mi głowa paruje. Jak nie z tego biznesu, to z tego, jak nie z tego, to z tego, jak nie z tego, to z tego. I jest tych biznesów kilka, kilkanaście nawet, no nie wiem ile teraz tego jest, że po prostu nie mam czasu na życie, nie?
Dużo masz tego wszystkiego.
I też trzeba to będzie jakoś ogarnąć niedługo, bo to jest tragedia.
Czy Wojtek żałuje sprzedania dziesięciu procent udziałów w Fame M M A?
No ciekawe, co powiedziałaś.
Wydaje mi się, że nie. Może tam czasami myśleć o tym, ale wydaje mi się, że nie.
Nie żałuję, ponieważ lubię dywersyfikować swoje ruchy biznesowe. Eee, natomiast nadal mocno wierzę w Fame, rozwijamy go. Liczę, że kolejne dziesięć procent sprzedam jeszcze dużo drożej, może kiedyś, a może nigdy. Tak, to prawda. No.
Czy Wojtek chciałby powiększyć rodzinę i czy jest na to gotowy?
Jeszcze nie jestem na to gotowy. Aktualnie powiększyliśmy rodzinę o naszego kochanego buldożka francuskiego Smupiego.
Czy jest na to gotowy, to powiem, że jeszcze nie, ale zbliżamy się do tego. E, czy chcę powiększyć, to na pewno tak.
<laughs> No tak, chciałem powiększyć rodzinę kiedyś, ale jeszcze, jeszcze nie.
No, no, no. Kiedyś, ale nie jesteś na to gotowy. To jest długa droga przed tobą.
No.
W kim z zagranicznego showbiznesu Wojtek kiedyś się podkochiwał?
No myślę, że z Arianą Grande e, miałem też e, okazję poznać na żywo, porozmawiać nawet chwilę.
Wy,
No i jest to bardzo sympatyczna, taka, wydaje się, kochana osóbka. Jak powiedziałem, <laughs> nieszczutliwie.
Ariana Grande.
<laughs>
To było.
Ale i tak wolę ciebie, kochanie, zdecydowanie.
Ja nie wyglądam na kochaną osobę.
Wyglądasz, y, w ogóle jak podobna jesteś nawet trochę.
W jakim wieku Wojtek został milionerem?
Kurde, tego to nie wiem, ale strzelałabym w coś około trzydziestu lat.
W wieku o, kilka lat temu.
Tego nie widziałam.
Po trzydziestce, ale przed trzydziestym piątym rokiem życia.
Kto lepiej gospodaruje pieniędzmi?
No, przecież to wiadomo, że ty.
No właściwie, y, chociaż też bywam rozrzut, rozrzutny, y, ale myślę, że jednak, że jednak ja.
<laughs> Ty.
Kto wpadł na pomysł o wspólnym kanale z Jellyfrucikiem i kto wymyślił nazwę Chaosi?
Wspólnie.
Wspólnie.
Wspólnie we trójkę wpadliśmy na ten pomysł, bo byliśmy wtedy w Zakopanem i po prostu nagrywałam wtedy coś i nam świetnie poszło i stwierdziliśmy, czemu nie.
Tak, że możemy zrobić razem wspólny taki lightowy kanał. Eee, I to nie tylko jeszcze, bo będzie więcej gości, ale nasza trójka też się fajnie dogaduje i tworzymy razem taki chillowy content.
Kto bardziej przejmuje się komentarzami w sieci?
Ona?
Tak, no.
Ja się przejmuję komentarzami w sieci?
Tak. No jasne.
Nieprawda. Ja nawet tego nie czytam. To ty do mnie podchodzisz i pokazujesz.
No nie, mi się wydaje, że w sumie bardziej ty.
Ale ja się nie przejmuję tym.
Okej, ale ja też w sumie, znaczy ja bardziej e, przejmuję się tym, co na przykład ktoś mówi e, do szerszej publiczności.
A kiedy niby?
Komentarzami może już nie teraz.
Ja się przejmuję, ja się przejmuję tylko tym, co ty poczujesz, jak czytasz, to i tyle.
Kiedyś się przejmował człowiek komentarzami, teraz już... A, no to okej.
Kto częściej ogląda live'y Wardęgi?
No, ja. Ja częściej oglądam live Sylwka. W szczególności, że nawet moja mama ogląda jego każdy live. E, więc ona w szczególności bardziej to przeżywa czasem, jak on coś tam powie.
W sumie to razem, bo ja z tobą to oglądam.
Ale razem, no. Mm, Często nie należy to naj, do najprzyjemniejszych, ale też śledzimy, bo po prostu zawsze oglądałem Sylwka. Teraz już trochę mniej i teraz zazwyczaj to wygląda tak, że ktoś do mnie dzwoni i mówi, ej, on to, to sobie znowu gada.
No to prawda.
Albo ma mama zestresowana dzwoni, czemu on znowu o tobie mówi? Daj do niego numer, zadzwonię do niego. Ja mówię, mamo, nie oglądaj tego, on gada głupoty, nie stresuj się tym, on będzie tak mówił. A moja mama, nie, daj do niego numer, <laughs> zadzwonię do tego Wardęgi. I wiesz, a czasem to bardzo takie przykre, on też się bardzo stresuje tym, więc na nią też to źle wpływa i niestety często dzwoni, nie? Ale mamo, nie oglądaj tego, bo nie ma czym się przejmować.
Kto częściej się modli?
<laughs> W sumie ja, ale, ale ogólnie, ale ogólnie no, jesteśmy, jesteśmy osobami wierzącymi, e, ale czy aż tak bardzo praktykującymi, do instytucji kościoła nie chodzimy, natomiast ja w Boga wierzę.
Ale ty się, kiedy ty się modlisz? Ja jak mieszkałam z rodzicami, no to ja co niedzielę chodziłam do kościoła, no.
Do kościoła. Znaczy ja, w, jak mieszkałem w Poznaniu, też częściej chodziłem, ale no, jestem osobą wierzącą, w Boga wierzę. Hmm, no i w sumie trzeba pójść niedługo do kościoła.
Kto częściej potrzebuje wsparcia drugiej połówki?
No, myślę, że tak. Że...
Ty jesteś bardziej taki uczuciowy i ty potrzebujesz się czasami wygadać.
No na pewno, na pewno też yy, ja mam tak, że jestem co chwilę atakowany z różnych stron w sieci, no to już samemu ciężko jest, i tak sobie jestem, myślę, że całkiem nieźle radzę, ale cały czas ktoś o mnie albo gada, albo coś wymyśla, albo przekręca, albo coś się dzieje. Ja mówię, ja pierniczę, znowu coś, kiedy mamy jakiś dzień wolnego, spokoju, wiesz o co chodzi?
Damy radę.
No tak, dajemy radę.
Kto jest bardziej zazdrosny?
Konflikt.
Zdecydowanie, Sofii. Zdecydowanie.
Nieprawda.
Zdecydowanie.
Tak? A kto jak ja zaczynam z kimś rozmawiać, to od razu Sofii, przez, <laughs> przez cały klub Sofii.
Ale nie, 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 Sofia jest bardziej zazdrosna. Nie, możesz sobie rozmawiać jak chcesz, z kim chcesz, ale jednak Sofia jest bardziej, zdecydowanie.
Nieprawda kiedy. Nie, tak, ty tak tylko mówisz, a później przez cały klub Sofii.
Nie, Sofii, nie. Nie, serio.
Kto wydaje więcej pieniędzy?
Ojej.
No wiadomo, że Wojtek.
No.
Komu bardziej przeszkadza różnica wieku?
To przeszkadza?
Chyba nikomu.
Nikomu nie przeszkadza.
Nikomu, w ogóle tego nie odczuwamy.
Ja czasami, mi czasami się wydaje, że Wojtek jest młodszy niż ja i muszę go uspokoić.
Ja też, no ja na pewno gdzieś tam mentalnie i tak, wiesz, jestem takim gościem rozrywkowym, mi się wydaje. Takim wychillowanym, zawsze zdawałem się, wiesz, w sumie środowisko influ też jest młodsze. Ja znam masę młodszych znajomych.
Dzielenie się budżetem z drugą połówką.
Uważam, że pięć, nie ma w tym nic złego, to na odwrót jest dobre, nie?
Tak, to ja też dałbym pięć, no bo ym, ja na przykład lubię sprawiać przyjemność drugiej osobie, a poza tym jak mam, no to się podzielę, a wiem, że jak Sofii by miała więcej, to yy, też by się zawsze dzieliła. Yy, po prostu. Zresztą jak nawet teraz coś jej zaczęła zarabiać, no to też yy, się dzieli.
Paparazzi na mieście.
Paparazzi na mieście, wiadomo, że każdy z nas szuka w jakiś sposób atencji mm, i paparazzi na mieście mogą być czymś takim wow, czy też setki fanów, którzy podchodzą do ciebie, gdy robisz zakupy, nie wiem, nieogarnięty po imprezie. Więc dam tutaj trzy, no bo czasem nie jest to nic przyjemnego, a czasem też to jakby buduje naszą um, osobowość medialną w internecie.
Dałabym trzy pudelki, bo nie chciałabym na przykład, żeby ktoś mnie złapał jak jem. Albo jestem, albo wychodzę z siłowni taka niepomalowana, cała spocona.
Uznawanie tylko dwóch płci.
No, są tylko dwie płcie, więc jakby pięć.
Podtrzymuję zdanie pięć pudelków.
Zarabianie na platformach dla dorosłych przez znanych influencerów.
No, myślę, że dałbym dwa, bo dwa, trzy, bo jest to w jakiś sposób też możliwość zarobku dla tych osób, a to świadczy właśnie bardziej o naiwności yy, ludzi, którzy płacą za to, więc jeżeli chcą płacić, tylko są platformy typu O F na przykład, gdzie w Stanach to i gwiazdy sportu mają yy, to i tam publikują ekskluzywne materiały. Niekoniecznie musi to być treść yy, dla dorosłych, natomiast w Polsce są to zazwyczaj zdjęcia bardziej roznegliżowane i tak dalej. No więc, mm, no, przecież o tym się mówi.
A skąd wiesz?
<laughs> Nie no, takie, takie dwa bardziej bym dał po prostu. No ja sobie nie wyobrażam.
Ale dwójka?
Ja dam też dwójkę, ze względu na to, że po prostu ta osoba pokazuje swoim zachowaniem młodszym dzieciom albo młodszym widzom, że oni też tak mogą robić i to nie jest taki wzór do,
No, naśladowania po prostu, nie?
do naśladowania. No.
Chociaż ja też nie byłem ideałem ekipy z Warszawy, nie? Więc jakby...
No ale nie robiłeś sobie jakichś zdjęć takich.
Yy, no, tak, ale, ale, ale też jakby były też sceny łóżkowe, nie?
<laughs> Nie wiedziałam, nie wiem.
Oglądanie Królowej Przetrwania.
Królowa Przetrwania fajna.
<laughs> Pięć pudelków oglądamy.
Oglądamy, dajmy piątkę.
Oglądanie Warsaw Shore.
Znaczy, kiedyś to było dla mnie pięć, ja uwielbiałem oglądać ekipę z Warszawy.
Kiedy
Ym, oglądałem każdy odcinek, szczególnie jak występowałem, to zbieraliśmy się gronem znajomych. Ym, no a teraz troszkę z tego już chyba wyrosłem i mm, nie śledzę, tak też nie znam tych ludzi nowych, ale jak ktoś lubi, to dałbym tak piątkę, bo może komuś to sprawić masę radości, bo jest to program taki, taki naprawdę guilty pleasure yy, na wychillowanie się, yy, ale teraz to bym dał tak trzy cztery. Dla mnie, nie? Ale kiedyś naprawdę oglądałem wszystko.
na pierwszym spotkaniu powiedziałeś mi, żebym nigdy nie oglądała <laughs> Warsaw Shore z twoim udziałem.
<laughs> Na pierwszym spotkaniu powiedziałem tak.
Wie, ale dam czwóreczkę, bo jak ktoś chce, to niech ogląda, ale ja nigdy nie oglądałam.
No.
Związek w tak zwanym trójkącie.
No ja tam, ja dam jeden.
Zero.
No, uważam, że ja, my jesteśmy wychowani tak chyba bardziej staroświecko, można powiedzieć. Myślę, że w szczególności moja mama by tego nie zaakceptowała. A poza tym ja sam bym się z tym czuł co najmniej dziwnie, nie? Myślę, że wiesz, robiłem trójkąty w życiu, ale myślę, że Sofii jest taką osobą, że gdybyśmy zrobili trójkąt, to ten związek czy z gościem, czy z babką, to ten gość, ten trójkąt by się roz, ten związek by się rozpadł po prostu.
Nawet takie, takie rozmowy to mnie już... Ten, ja jestem bardzo zasadowa i nie, nie i nie.
Nie ma, nie ma możliwości, jakby w trójkącie, żeby, żeby cokolwiek do czegoś doszło, nie?
Nawet gdybyś mi zaproponował, to to byłoby już nie. Ja bardzo fajnie się bawiłam i myślałam, że znamy się trochę gorzej, ale znamy się o wiele lepiej.
Nie, znamy, znamy się dobrze, dużo rozmawiamy też w sumie i tak naprawdę chyba nie mamy jakichś sekretów przed sobą. I w ogóle fajny, fajny format.
No dobrze się bawiłam bardzo, no.
Dobrze się bawiliśmy i też myślę, że taki bardzo szczery. Dużo powiedzieliśmy rzeczy, których nie mamy okazji nigdzie powiedzieć, bo nie prowadzimy jeszcze live streamów. Także zapraszamy może, nie wiem, Wojski, Leosia, albo jest jeszcze wiele ciekawych par polskiego show biznesu. My się tu dobrze bawiliśmy, e, więc zapraszamy Was. Wbijajcie do Parometra Pudelku. Do zobaczenia.